Ksiądz Grzegorz, bo tam jest napisane. No, on będzie widział oryginał opisem, to przecież nie będzie tego czytał.
No.
A i tak,
Dobra, czy jest organista?
Było wystąpić.
Ha, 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 ha.
O
O, szczęść Boże, panie Kamilu. Wie pan, co dzisiaj będziemy grali? No, tak, bo to jest bardzo dobra modlitwa. No to szczęść Boże. Pan już jest gotowy, czy jeszcze chwilę poczekać? Dobra, okej, to za chwilę wychodzę. Do widzenia.
No to fajnie, później.
Tak.
No. To ile?
O, szczęść Boże, panie Kamilu. Wie pan, co dzisiaj będziemy grali? No, tak, bo to jest bardzo dobra modlitwa. No to szczęść Boże. Pan już jest gotowy, czy jeszcze chwilę poczekać? Dobra, okej, za chwilę wychodzę. Do widzenia.
No to fajnie, później.
Jest cześć.
No. To ile?
Gdy trwoga nas ogarnia, Matko, wspomóż nas i smutku skróć cierpienia, Matko, wspomóż nas. Matko, wspomagaj nas nieustannie w każdy czas, nieustannie w każdy czas. Matko, wspomagaj nas, nieustannie w każdy czas, nieustannie w każdy czas.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
O Matko Nieustającej Pomocy, z największą ufnością przychodzę dzisiaj przed Twój święty obraz, aby błagać o pomoc Twoją. Nie liczę na moje zasługi, ani na moje dobre uczynki, ale tylko na nieskończone zasługi Pana Jezusa i na Twoją niezrównaną miłość macierzyńską. Tyś patrzyła, o Matko, na rany Odkupiciela i na krew Jego wylaną na krzyżu dla naszego zbawienia. Tenże Syn Twój umierając, dał nam Ciebie za matkę. Czyż więc nie będziesz dla nas, jak głosi Twój słodki tytuł, nieustającą wspomożycielką? Ciebie więc, o Matko Nieustającej Pomocy, przez bolesną mękę i śmierć Twego boskiego Syna, przez niewypowiedziane cierpienia Twego serca, o współodkupicielko, błagam najgoręcej, abyś wyprosiła mi u Syna Twego tę łaskę, której tak bardzo pragnę i tak bardzo potrzebuję. Mateńko Nieustającej Pomocy, proszę, uproś u Twojego Syna łaskę uzdrowienia z choroby dla Barbary. Mateczko Nieustającej Pomocy, dziękując za dotychczas otrzymane łaski, proszę o dalszą pomoc i opiekę, szczególnie dla mojego syna w trudnym obecnie dla niego okresie życia. I proszę, uproś dla niego szybkie i pozytywne zakończenie sprawy. Prosi zatroskana mama. Ciebie, o Matko Nieustającej Pomocy, proszę z całego serca, abyś wyprosiła mi u Syna swego łaskę nawrócenia się mojego dziecka i męża. Mateńko ukochana, proszę o pomoc dla mnie i moich dzieci, Radosława i Joanny. Bądź zawsze przy nas, otaczaj nas płaszczem swej miłości i opieki. Dziękuję za Twą, Mateńko, opiekę, oddaję Ci cześć, Matko Nieustającej Pomocy, i padam do Twych stóp, Twoja córka Ewa.
Matko Nieustającej Pomocy, prosimy Cię, wstaw się do miłosierdzia Bożego o przyjęcie do chwały Bożej dusz moich zmarłych rodziców Heleny i Tadeusza, zmarłych braci Henryka i Mariana oraz zmarłych teściów Anielę i Józefa, zmarłego szwagra Andrzeja. Niech Twój miłosierny Syn przebaczy im przewinienia i zaniedbania, niech obdarzy ich spokojem duszy i radością nieba. Niepokalana Dziewico, Ty, która swymi licznymi dobrodziejstwami wzbudziłaś naszą ufność w Twoją nieustającą pomoc, prosimy Cię, miej w opiece duszę mojej zmarłej żony Krystyny i zaprowadź ją do wiekuistej światłości, a także wszystkich zmarłych z obu naszych rodzin. Proszę Cię, Matko Nieustającej Pomocy, o ulgę w cierpieniach czyśćcowych duszy mojego zmarłego brata Bronisława i przyjęcie go do chwały Bożej. Dziękuję Tobie, Mateczko, za wszelkie łaski dotychczas otrzymane, za wszelkie dobrodziejstwa i wysłuchane prośby i modlitwy, za tych, których postawiłaś na mojej drodze, którzy pomogli mi przetrwać ten bardzo trudny dla mnie czas. Matko Nieustającej Pomocy, proszę Cię, wstaw się do miłosierdzia Bożego o łaskę dla duszy Czesława Męczyńskiego, o miłosierdzie i radość nieba dla niego oraz o dalsze wspieranie jego żony. Prosimy Cię, Mateńko wszystkich dzieci, o szczególną opiekę nad Szymonkiem w szkole i poza nią. Chroń go od tych, którzy mu dokuczają. Proszę Ciebie, Mateczko Niebieska, o powstrzymanie u niego częstych stanów gorączkowych. Owoce tej nowenny składamy Tobie, Matko Nieustającej Pomocy, prosząc o powstrzymanie choroby u Alicji, o moc wiary w powrót do zdrowia i łaskę nawrócenia dla najbliższych. Ty wiesz, o Matko Przebłogosławiona, jak bardzo Jezus, Odkupiciel nasz, pragnie udzielić nam wszelkich owoców odkupienia. Ty wiesz, że skarby te zostały złożone w Twoje ręce, abyś je nam rozdzielała. Wyjednaj nam przeto, o najłaskawsza Matko, u serca Jezusowego te łaski, o które w tej nowennie pokornie Cię prosimy, a my z radością wychwalać będziemy Twoje miłosierdzie przez całą wieczność. Amen. Te wszystkie intencje odczytane, a także te intencje, z którymi przyszliśmy w naszych sercach na dzisiejsze nabożeństwo, składajmy w ręce Niepokalanej Matki, śpiewając litanię ku jej czci.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko łaski Bożej, módl się za nami. Matko miłosierdzia, módl się za nami. Matko nieskalana, módl się za nami. Matko najczystsza, módl się za nami. Matko dziewicza, módl się za nami. Matko nienaruszona, módl się za nami. Matko najmilsza, módl się za nami. Matko przedziwna, módl się za nami. Matko dobrej rady, módl się za Matko Sprawiedliwości i Miłości Społecznej, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno roztropna, módl się za nami. Panno czcigodna, módl się za nami. Panno wsławiona, módl się za nami. Panno można, módl się za nami. Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Panie Jezu Chryste, Ty dałeś nam rodzicielkę swoją Maryję, za matkę nieustannie pomagać gotową. Dozwól, prosimy, abyśmy ustawicznie jej macierzyńskiej pomocy wzywając, zasłużyli nieustannie doznawać owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Wieczny odpoczynek racz zmarłym dać, Panie.
A światłość wieczna niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Matko Boska nieustającej pomocy, Ty jesteś skarbniczką łask Bożych. Wszystkie łaski przechodzą przez Twoje miłosierne ręce. Dlatego do Ciebie zwraca się każdy, kto pomocy i ratunku potrzebuje. Ty zaś spieszysz chętnie swym czcicielom z pomocą, bo jesteś Matką bolesną i opiekunką rodzaju ludzkiego. Jako Matka Boża stoisz zawsze przy Panu Bogu, dawcy łask wszelkich. On nie odrzuca żadnej Twojej prośby. Od wieków nie słyszano, aby kto uciekał się do Ciebie, a był przez Ciebie opuszczony. Współodkupicielko nasza, jako Matka Pana Jezusa, możesz u Niego wypraszać łaski bez ograniczenia. Pani i Królowo, wspomóż nas i daj nam łaski, o które Cię błagamy w tej nowennie. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać.
Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza,
Orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Błogosławmy Panu.
Bogu niech będą dzięki. Stała Matka boleściwa, obok krzyża ledwo żywa. Gdy na krzyżu wisiał Syn, gdy na krzyżu wisiał Syn. Duszę jej, co łez nie mieści, pełną smutku i boleści. Przeszedł miecz dla naszych win, przeszedł miecz dla naszych win. O, jak smutna i strapiona Matka ta błogosławiona, której Synem niebios Król, której Synem niebios Król. Jak płakała Matka miła, jak cierpiała, gdy patrzyła na boskiego Syna ból, na boskiego Syna ból.
Wieczorem
Może
To może pan rano.
rano.
Może tutaj.
Tak.
Rano o 7 będzie? Bardzo ładnie, dzisiaj czytanie.
Nie.
No to niech będzie.
No to później.
Później. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Zrobimy sobie czytanie. No to czytanie.